Witam Państwa w dzisiejszym odcinku. Ten odcinek będzie krótki, pokażę tylko, jaki poczyniłem postęp. Szczególnie, że mamy kobalt, proszę Państwa. I to dosyć dużo. Jak to się stało? No, zaraz to pokażę. E, ostatnio byliśmy na pustyni w oazie. Może pole, e, przeteleportujemy się tam. E, oazę planuję jeszcze zwiedzić. O, zobaczcie, jakie tam są fajne rzeczy. Tak więc tu ostatnio skończyliśmy. No i następnie ta mapa, jak ona mnie denerwuje. Poszedłem na północ. A, tylko muszę... Szedłem na północ. Jezu. Muszę tylko zmienić. Tundra. To będzie to. Więc teraz lecimy na północ. Zobaczcie, tutaj mam teleport. I jesteśmy tutaj. Czyli mamy tutaj domek, a jesteśmy tutaj. Tundra gdzieś zaczęła się mniej więcej tutaj. Więc zrobiłem sobie teleport tak na, można powiedzieć, blisko, blisko lodu i blisko śniegu, bo być może ten lód się do czegoś przyda, bo można sobie go zbierać i można się na nim ślizgać, więc stwierdziłem, że dobrze mieć teleport po prostu blisko. No i tutaj też są drzewa, także, yy, także fajnie. O, co to za... Brakuje mi skóry średniej. Mam, ma, mam jakiś problem ze średnią skórą. O, akurat. Dobra. Mm, idziemy do teleportu. Pokażę wam teraz, gdzie poszedłem dalej, tak? E, tutaj po jaskiniach nie chodziłem jeszcze. Wszedłem do jednej jaskini. Była bardzo fajna. A zresztą może ją pokażę. No, była gdzieś tutaj. Mhm. Dobra. E, zrobię cięcie i pokażę wam tą jaskinię, bo jest naprawdę, naprawdę fajna. Okej. Jesteśmy. I zobaczcie, mamy zonę trzy tundra, tak? Czyli te tereny to są tundra. Tutaj był las, a tutaj była jakaś tam zmarzlina chyba.
Jeżeli chodzi o biomy. O, i zobaczcie, tutaj sobie zrobiłem wieżę, żeby widzieć z daleka wejście do jaskini. Natomiast ona się na pewno łączy tutaj z kopalnią. Tylko tam jeszcze nie zwiedzałem, ale no chcę wam to pokazać, bo naprawdę jest fajna w środku. Chciałem się... Chyba się nie ma... Okej. Okay. Wiecie co? Gdzieś wpadłem. Głębiej niż chciałem. Oż. Wiecie, wczesny dostęp, nie? Gliczowała się mapa. No tego się nie spodziewałem. Heh. No i dobra, i co my teraz... O. Nie mamy pochodni? Kurde, pochodni nie, nie mamy. To się załatwiłem. E, no dobra. Okej. E, spróbujemy, o jest, spróbujemy stąd wyjść. Nie będę z nimi tutaj walczył. O. O, tam są schodki. Okej. O, zobaczcie. Jeszcze raz tam pójdziemy, bo naprawdę chcę wam to pokazać. Tylko tym razem... O. Oż kurde.
Dobra. Ledwo. I jeszcze raz. Tylko tym razem będę szedł w, w kierunku tej ściany, naciskał klawisz, żeby nic tutaj się nie, nie, nie zbugowało. Musiałem gdzieś tam wpaść w ogóle w bok. Mnie przerzuciło. O, zobaczcie. Zobaczcie, jak tu jest ładnie. Zobaczcie, jakie rybki. O. Hmm. O, widzicie? A, a, jaka fajna jaskinia. Caves Tundra albo, albo Forest, no. Bardzo fajna. Chciałbym tutaj trochę sobie później pozwiedzać, a jakoś tak jeszcze no, nie miałem czasu. No widzicie? No ten, ten ich generator całkiem niezłe rzeczy tutaj generuje. Jezu, te śliski, no jest ten lód, musicie uważać. No i dobra. E, widzimy się w domku. Polecimy sobie w następne miejsce, w którym mam teleport, tak? Bo mój, mój teleport jest tutaj, Tundra. Tak, tutaj jest świątynia ta fa-, fabularna. Tak, także y, widzimy się później. Ok. Teraz sobie Ok, teraz sobie zwiedzimy następny punkt, czyli byliśmy już w tym mroźnym klimacie i mam jeszcze jeden, jeden teleport w mroźnym klimacie, tylko że w górach. O, zobaczcie. Zobaczcie, jakie fajne góry. A? Fajnie, zobaczcie. Włączę parametry dwieście dwadzieścia siedem, dwieście dwadzieścia osiem. Zobaczcie. Tutaj jakaś wioska.
Tak. I biom się nazywa góry po prostu. Zona trzy góry. I właśnie tutaj wykopałem dużo kobaltu. Tak, czyli nie chodziłem po jaskiniach, tylko chodziłem po prostu po górach. Tutaj, tutaj. I po prostu na wierzchu znajduje się surowce. O, zobaczcie, tak jak tam. Żelazo. O, widzicie? Idę je wezmę. O, złoto, właśnie. O, widzicie, i kobalt. Właśnie w ten sposób. Tak zdobywałem, e, tak znalazłem te osiemdziesiąt kobaltu, tak? E, zaraz. Muszę tutaj zrobić mi. Myślałem, że do tych woreczków w zasoby wchodzą z automatu, ale nie. Także to bez sensu takie craftować. One są z moda, więc... O, i właśnie w ten sposób znalazłem tyle zasobów. Nie chodząc po jaskiniach, tylko na wierzchu. W sumie do tych jaskiń to muszę się i tak przejść, bo jestem ciekaw właśnie, jak one tak w środku wyglądają w tym, w tej zonie drugiej. Bo tutaj właśnie nie chodziłem jeszcze po jaskiniach. Bardzo mi się podoba ten kamień, ten taki o niebieski. Więc tak to wygląda. I zobacz, i taką fajną znalazłem tutaj miejscówkę na szczycie. O, elegancko. Elegancko. No i dobra. Lecimy teraz do następnego teleportu, już ostatniego. Mianowicie już w ostatniej y, zonie. Dom. Najpierw pójdziemy do domu, a teraz zona cztery. I to jest ta zona niebezpieczna. Ale to jest ta spalona ziemia, nie? Tutaj sobie obudowałem ten portal, żeby mnie stworki no nie zabiły. I tutaj te, te stworki są mocne. Nie? Znaczy ja mam pancerz tylko miedziany, to jest bieda. To jest bieda. E, także, o, przeszedłem tutaj. Także e, tak to wygląda. Natomiast e, tak naprawdę od momentu, jak e, uda wam się stworzyć teleport, tak, to ten progres troszeczkę przyspieszy, bo będziecie mogli iść gdzieś, no postawić sobie teleport i tam wracać, nie? Czyli tak jak ja bardzo szybko już y, obskoczyłem no, kolejne zony, y, jak zdobyłem y, teleport, tak? Mimo że za dużo tam nie zwiedzałem. O, czasami coś właśnie się psuje po tych teleportach, że nie można później klikać. O, widzicie? No to działa. Skrzynki działają. Nawet udało mi się tam zdobyć adamantium na tamtej. Mm. O. Czyli tak to wygląda. No mam sporo tego już też. Tylko że po prostu nie mam poziomów jeszcze. O, widzicie, coś się psuje dzisiaj. Może za dużo modów już. <laughs> Jakieś mody mi tutaj może coś tam psują. O, widzicie? Muszę aż czterdzieści lodowej esencji. sto takiej. O, medium. To będę już miał. Jak sobie, jak sobie to zrobię, to będę miał. Tak, czyli, czyli w końcu pancerz sobie ulepszę i będę mógł chyba żelazny. Nie, przepraszam. E, torium zrobić. A, i z kobaltu też będę mógł. No właśnie, to pytanie teraz, który lepszy? dwadzieścia dwa zdrowia. Resist, resist. Te, ten ma więcej odporności. A, i ten ma poison. To ten jest lepszy. Znaczy lepszy. Chyba lepszy dla mnie, szczerze mówiąc. Z kobaltu. No tak czy owak, trzeba będzie... O, kobalt sword. No, to trochę potrwa. No dobra, to w tym odcinku już nie będziemy tego ulepszać. Ja sobie to ulepszę poza odcinkiem. No i w sumie tyle, tak? Chciałem wam pokazać. O, zobaczcie, jakie fajne drzewko mi urosło.
Ale fajne. Bo tutaj możecie sobie kupować różne sadzonki. To było to. Tak? O, sadzonka jabłoni. Ciekawe. No dobra, w tym odcinku to wszystko.